No cześć, ja jestem misterSalad, a to jest kolejny odcinek ze Stone Blocka. E, w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że zrobię farmę mobów. Trochę już tutaj robiłem e, poza odcinkiem. E, mamy Mob Mashera, Ender of Evil, co zdobyłem na Netherze razem tutaj z różnymi rzeczami z tej skrzynki. E, fany i tak dalej. Ogólnie zdobyłem taki inventory upgrade. O, to można zjeść. Jak coś się zje, podobno mi to ma ekwipunek ulepszyć. Co to? Uuu, to mogę sobie i te... Uuu, czyli to taka skrzynka jakby podręczna. To PogChamp. Mogę... Widziałem też coś, co mnie tym dziwiło. Mogę mieć dwie zbroje? I sobie zamieniać? Tak, to nice, dobra. I zrobiłem sobie w ogóle drewnianą zbroję. A buty znalazłem w endzie. Znalazłem razem to z e, Air Charmem, który mi pozwala latać, bardziej lewitować. Dobra. Czyli idziemy kończyć yy, moją farmę mobów. Trzeba zasilić. Nie wiedziałem, że byłem wyciszony. <laughs> A, potrzebuję w takim razie redstone'a, którego chyba nie mam, a mam jeszcze. To git patyki. Eee, hu, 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 co tam jeszcze? A, e, pochodnie. Tutaj. To schowam na razie. Czytuję mi twarz. Czytuję mi, tylko muszę się podnieść, żeby mi e, się nie gliczowało. Dobra, to dam sobie tego na włotnie tutaj. Dobra, to się kręci. I tak. Potrzebuję sobie tutaj szkło dać. Na razie chyba zwykłe. A nie! Będziemy musieli alloy smeltera zrobić. To jest właśnie pierwszy cel naszego odcinka, czyli alloy smelter. I do tego potrzebujemy tak. Potrzebujemy na pewno stone'a, czyli potrzebujemy dwa piecyki. Dobra, jest git. Potrzebujemy dwa stone geary. A, to się tak robiło. Dobra. E, co?
Co? Ale nie mam diamentowego. Ale nie mam diamentowego. No nie. Naprawdę? Coś do... Nie wiem. Ja nie mam diamentowego. Może to jakoś inaczej zdobyć? Podpalę tego. Podpalę bedrock. Nie no, tutaj nawet bedrocka nie ma. Dobra, trudno. Spróbuję na razie ze zwykłym szkłem to zrobić. Eee, mam tylko szyby. Spróbuję to ze zwykłym szkłem zrobić. I spróbuję w następnym odcinku. No chyba że wypadną nam, nam diamenty. To jest z mojej maszynki w tym czasie, kiedy ja to będę robił. To wtedy ulepszę to. O te. Yy, nie tyle co niewidzialne, tylko nie przepuszczające światło szyby. Za tamten czas po prostu yy, zrobię tam całkowitą ciemność, zrobię tam drzwi takie tylko. Co właściwie robię? Co ja potrzebowałem? A piasek. Dobra. Hmm. To trochę powoli działa z tą, bo ta energia. Będę musiał drugi magmatic generator tworzyć. Dobra. E, za ten czas zrobię tutaj tylko takie malutkie wejście. Tutaj sobie przesunę pochodnie. Tutaj będzie wejście. O. Na razie to oświetlę, żeby mi się tutaj nic nie zrespiło. I dam tutaj drzwi. Czy to jest ta wersja już z tymi większymi... A nie, drzwi tak nie przypuszczają światło, nawet każdy rodzaj. Te okno tam w nich nie działa. Dobra. Czy teraz nie będzie przepuszczało światła? Więc gituwa. Więc te szyby mi są teoretycznie niepotrzebne. A nie, są potrzebne dalej. Dobra. Lecę tam stawić. Potrzebujemy item kolektora. Item kolektor. Nie takie drogie to jest. Chyba miałem gdzieś enderperłę nawet. O ile nie zużyłem.
Chyba zużyłem jak debil. Tak, zużyłem jak debil. Eee. Jezu, myślałem, że to jest to, co potrzebujemy, a to jest coś innego. Dobra, trudno. Enderman mi się tutaj nigdzie nie zrespił na ten czas. Nie. Dobra. Hmm. Za ten czas mogę sobie po prostu hopper chyba tam dać. Też mi chyba będzie zbierał. Albo zwykłą skrzynkę. Więc na razie zwykłą skrzynkę. Albo nie, zrobię sobie tego. Storage'a. A potrzebuję cztery skrzynki. Dobra. Mamy jeszcze case'a. Patyków. To jest tak na przyszłość. Dobra. Czyli teraz powinno mi chyba zbierać. Tylko jak ja to teraz zasilę? Pod spodem to dam. Mam szybę jeszcze tak. Dobra. I teraz jak damy tutaj fany, to ja fany muszę dać w taki sposób, że tutaj dam fana. Tutaj dam fana. O. I tutaj dam, dam trzy fany, bo one i tak będą się chyba poruszały. Teraz włącz sobie ten. Włączmy dźwięk. Ten, ten. I na końcu ten. Jak on daleko popycha? No to idealnie. Dobra.
On działa przez ścianę? Nie myślałem. Przez środek tutaj mi działa. Hmm, a jakby dać sobie tam, nie wiem, jakąś półpłytkę czy coś. Albo po prostu mam, mam pomysł, mam pomysł. Zmniejszę mu zasięg. Pokaż mi jego zasięg. Teraz nie powinien mnie tutaj odpychać. Tak, git. Czy teraz tak. To niszczę. Dajmy to tutaj. O Jezu! To jest czarne. Dobra, już się zaczęło. Czemu to tam nie, nie popy... Aha, już wiem. One się nawzajem blokują te. E, ile to jest kratek? Jeden, dwie kratki. O. Teraz powinno być gituwa. Dobra, zbiera? Nie zbiera mi tego. Fuck. Czyli teraz, czyli musimy tego item kolektora. O, chodź Enderman w sumie. Zrobię Enderperłę? Nie. Czego się było spodziewać. A może mi z tego wypadnie? Nie. Wow, ale wypadło mi... Co dźwięk nie... Co to jest? Jakieś mini szkielety? Dobra, no to ja może po prostu zrobię cięcie, dopóki nie trafimy tej enderperły. Dobra, yy, wydropiło mi. Chciałem tam sobie zniszczyć trochę ściany, ale to nic. Yy, weźmiemy teraz tylko tą. Zrobimy ten obsydian. Potrzebowałem trzy chyba, miałem jeden. Dobra. Ale to sobie pochowam w sumie, bo tu syf sam jest. Yy, item collector. Tak, trzy, jeden i hopper.
Czyli skrzynkę potrzebuję jeszcze. Dobra. Jest gituwa. I teraz mnie będzie zbierało tu jeszcze wszystkie itemy. Dobra. O i zbiera mi się teraz. Mogę sobie te lootbagi otworzyć. Tych nie chcę mi się otwierać. Bo właśnie tu jest tak znikoma szansa na to, że mi coś fajnego wypadnie. Ja raz tutaj sobie awczyłem na moim poprzednim świecie z autoklikerem. Jak sobie otwierałem tego lootbaga. Nic. Nie ma szans, żeby ci tutaj wypadł ten item gwarantowany. Dobra, ale to mogę sobie otwierać. Fajne. Fajne. Uuu. A to się akurat cieszę. No i nice. Dobra. Czyli teoretycznie cel odcinka mam już z-, z-, ztegowany. <laughs> Tylko Alloy Smeltera jeszcze. E, jakby mi te diamenty wypadły, to bym się cieszył w sumie. Oczywiście nie może. No dobra. Ile mam odcinka? trzynaście minut. O, troszeczkę krótko. Ale no cóż. Chyba nie ma co przedłużać. Zobaczę, czy jeszcze mógłbym coś ewentualnie zrobić tutaj, co mam. Pokażcie mi. Nie wydaje mi się. Hmm. W ogóle dostałem netherowego tego kurczaka. To można sobie użyć jako expa. A, nic. Silk Touch. Nie. Cóż, mogę jedynie spróbować wydropić tego diamenta i stworzyć tego diamentowego neta. Przy okazji wam powiedzieć, jaki mam plan na kolejny odcinek, którego nie mam. Wymyślę go na szybkości. W następnym odcinku chyba planuję ulepszyć sobie, w ogóle ulepszyłem sobie Fluxbora jeden raz, zapomniałem na początku powiedzieć. Planuję sobie go jeszcze na pewno bardziej ulepszyć i stworzyć pomieszczenie, gdzie będę rozmnażał kurczaki i je wydobywał. Co ja robię? E, dlatego, że chcę zacząć robić na przykład inwarowego kurczaka, który mi będzie bardzo potrzebny, bo dużo rzeczy potrzebuje inwaru, a jest po prostu no drogi, jakbym go tak normalnie miał robić bez kurczaka.
No nic. Odcinek się nagrywa. Wszystko jest pięknie. Dobra. Nie wypadł żaden diament. No cóż. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Ja byłem misterSalad. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ja będę za wszystko wdzięczny. Dziękuję wam, no i cześć.